Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Z tyłu za mną screen z wczorajszego live'a. Live miał nawet dwie części, muszę Wam powiedzieć, bo niektórym nie spodobały się treści, które jakby mówimy tutaj na live'iku. Być może z tego powodu wyszły też problemy techniczne, że nie miałem jak ani żadnej możliwości wpuszczać Was na okno, za co bardzo przepraszam, choć nie z mojej winy to się stało, mianowicie no nie miałem żadnych wniosków, sprawdzaliśmy to również z ludźmi na czacie, nie mogli wnioskować o wejście na okienko i dlatego musiałem całe trzy godziny mówić sam. Muszę powiedzieć, że bardzo mi się to nie podobało i mam nadzieję, że jest to chwilowy problem związany właśnie z technicznymi sprawami TikToka, a nie z tym, że jacyś ludzie, być może lubiący Tuska, być może lubiący Trzaskowskiego, być może lubiący pana Bogusława Wołoszańskiego, bo o nim też była mowa, zgłaszają po prostu ten live jako dziwnie niebezpieczny. Naprawdę. Nie przeklinamy, nie obrażamy, nie mówimy o żadnych teoriach spiskowych, pokazujemy oficjalne strony Państwowej Komisji Wyborczej, na przykład taką, gdzie każdy sobie może sprawdzić, jakie oświadczenia kandydat, który startuje w wyborach, składa. W tym również pan Bogusław Wołoszański. Zadaliśmy tylko pytanie, czy pięćdziesiąt jeden tysięcy osób, które zagłosowało na tego pana posła dzisiaj Koalicji Obywatelskiej, zna jego przeszłość. Ale to jest kwestia wiedzy, kwestia faktów. Słuchajcie, trzy tematy, o których chcę Ci dzisiaj powiedzieć. Po pierwsze, rząd, tak jak zatopi C P K, choć nie chcę się do tego jeszcze oficjalnie przyznać, na razie okraja z każdej strony, racjonalizuje wydatki, to zatopił już i przyznał się do tego otwarcie. Zatopił projekt polskiego samochodu elektrycznego, czyli mówiąc krótko Izerę. Izera już, moi drodzy, nie powstanie. Minister obwieścił to oficjalnie, widzicie to właśnie na tym screenie. I mimo że wszystkie audyty, jakie zarządzono, no bo wiecie, przyszedł Tusk i zarządza audyty, wszędzie audyty, sprawdzanie, czy te pisiory straszne coś nie nakradły, nie? To okazuje się, że wszystkie audyty były spoko ok i należy kontynuować projekt. I to widzicie tutaj. Ale niestety projekt Izera, nie, lepiej kupować wozy od Niemców, od Chińczyków, od Koreańczyków. Polski samochód, nie, nie fajne. Więc Tusk zatopi ten projekt i jest to już oficjalny komunikat jakby z ministerstwa. Kolejną rzecz, jaką chcę Ci pokazać i przekazać, to jest kwestia sponsorowania Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I nie chodzi o to, że to jest Jurek Owsiak ani WOŚP. Odstawiamy to na dalszy plan. Słuchaj, możesz sobie popierać, możesz wpłacać swoje pieniądze komu chcesz. Mnie razi tylko to, że Tusk wybrał sobie z listy największych fundacji Na przykład z listy dziesięciu wybrał sobie tą jedną. I spółki Skarbu Państwa, takie jak Orlen, sponsorują tą jedną. Co mają powiedzieć pozostałe dziewięć największych fundacji w Polsce? A teraz zobacz, pach, P Z U przelało dwa i pół miliona złotych. Kolejna spółka Skarbu Państwa przelała dwa i pół miliona złotych konkretnej fundacji. Dlaczego? Dlaczego tej? Odpowiedz na to pytanie. Dlaczego tej? A dlaczego nie na inną? Jak mają zareagować na to inne fundacje, które zbierają i poświęcają się dla ludzi, również dla powodzian? Dlaczego one nie dostają pieniędzy od spółek Skarbu Państwa? Czy potrafisz to wyjaśnić? Daj mi znać, napisz komentarz. I ostatnią rzecz, trzecią, jaką chcę Ci przekazać, która jest jakby bardzo uderzająca i bardzo konkretna w tym wszystkim, to jest, słuchajcie, wyniki Orlenu. Właśnie wyniki Orlenu. Nie pokazałem tego no, z mojej, po prostu z mojego roztargnienia, tak to powiedzmy, na wczorajszym live'iku. Chodzi o to, że akcje P K N Orlen spadły aktualnie nie już o dwadzieścia pięć procent, o dwadzieścia osiem procent. Już o dwadzieścia osiem procent spadły akcje P K N Orlen. To jest nieprawdopodobne, co Tusk wyczynia z flagową naszą firmą, naszym koncernem paliwowym. To, co zostało zbudowane przez poprzednie osiem lat, partacze i nieudacznicy zatapiają w jeden rok. I ostatnia rzecz, ostatnia rzecz, yy, znów nawiążę do live'u. Zakończyliśmy omawianie programu Sławomira Mentzena. Będę teraz pytał wszystkich po kolei, czy już zostały opublikowane kolejne programy wyborcze kolejnych znaczących kandydatów. Pan Sławomir Mentzen był pierwszy i pierwszy jego, jako pierwszy kandydat jego program został omówiony. Przeczytaliśmy tip-top dwadzieścia jego punktów programu, które znajdują się na stronie Mentzen dwa tysiące dwadzieścia pięć. Najbardziej przerażające jest to, że Mentzen, Konfederacja, nawołuje do legalizacji w Polsce narkotyków. Tak jakby nie zdawali sobie sprawy, do czego prowadzi kolejny środek uzależniający polską młodzież, polskie dzieci i powszechny dostęp do tego narkotyku. Słuchajcie, Konfederaci, to co wyczyniacie jest bardzo niebezpieczne. Chcąc zdobyć kilka procentów od młodych ludzi, chcecie wprowadzić do obrotu kolejny środek uzależniający. I nie jest argumentem żadnym, że alkohol jest wprowadzony do obrotu. Nie. Rozumiecie to dosyć dobrze, kiedy chodzi o nielegalną emigrację z krajów Afryki, że nie wolno naszego zła powiększać o dodatkowe zewnętrzne zło. Ale w sytuacji, kiedy chcecie legalizować narkotyk do legalnego obrotu w Polsce, to jakbyście zapominali o tym samym.
Tak, jest w Polsce dostępny alkohol i nie wolno legalizować żadnego kolejnego narkotyku. I z tym chcę Cię zostawić. Jeżeli jesteś i zastanawiasz się nad wyborem Sławomira Mentzena, przeczytaj uczciwie dwadzieścia punktów jego programu. Znajdziesz tam punkt ósmy. Trzymajcie się, dobrego dzionka, do następnego. Cześć.